Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w nową grę Smash Legends i odbierzemy sobie, znaczy nie odbierzemy, tylko wbijemy sobie już puszki. Ponad 3, prawie 300 puszek sobie wbiłem, a w dzisiejszym odcinku możliwe, że to sobie dobiłem te 300 puszek. A teraz wam pokażę moje zadymiarzy, czyli tak, Peter, Red, Hawk, Hook, tak? Hook, dobrze. Mr. Cat, Alice i tak dalej. Nie mam jeszcze żadnej legendy i mytyka, ale mam ogólnie, ale mam epickiego jednego. Mam Supera i mam jeszcze tyle. Więc tak, z tej gry też będą wchodzili odcinki, bo też nią gram, jak ona jest podobna do Brawl Starsa. Ma tak samo karnet, ma 40 poziomów. Jest na pewno nie lepsza, ale identyczna gra po prostu. Więc teraz przechodzimy do gierki w Battle Royale. I zagramy sobie może Mr. Cat i przechodzimy do gry. No więc tak. Dobra, już się nam łączy. Na początku chciałbym zaprosić was do subskrybowania mojego kanału. Do TikToka też obserwowania. Tam mi już weszło do 52 obserwacje. Jak do tej pory i bardzo wam za to dziękuję. A teraz przechodzimy do odcinka. No więc tak, ja się nazywam Jacob Games. Strasznie spodobała mi się ta gra, jak od razu polecili ją inni youtuberzy. Ale na pewno nią też będę nagrywał. Z Brawl Starsa jutro się pojawi odcinek, a oho, zaraz mnie pokona. Dobra, uciekłem. Jutro się pojawi, jak odblokowujemy rzeczy z karnetu, a w szczególności możliwe, że nam coś też poleci. Tutaj tak samo jest karnet, tu jest tak samo skrzynki w środku, to jest skrzynka za 100 kluczy, czy takich jakby tokenów, nie tokenów, których też można odblokować, jak się gra.
Dobra, drugą HP. Tu nie ładuje się na pewno samo HP. Tu trzeba zbierać sobie te miksturki do uleczenia. I mamy 7 jeszcze przeciwników. Mamy ogólnie 8. Może ucieknę, uciekłem, dobra. Więc tak. No niestety, ale chyba zginę. Zginąłem właśnie teraz. Szóste miejsce. No niestety, ale chyba minus. Nie, plus 2, dobra. Nawet to spoko. Dobra. Może coś mam w sklepie. Mamy tak dużo ofert teraz. Mamy coś super. 240 gemów. Więc to tak. Przejdziemy może nie z karnetu, nic tam nie będziemy robić. Ale przejdziemy sobie do sklepu, tak jak mówiłem. I mamy kwietniowe, mamy ten oferty, mamy nawet są tutaj bonusy. Jak się dokupi gemy za na przykład 400 zł, to dostaniesz dodatkowo te bonus, ten, czyli ten tyle samo gemów, co kupisz. To jest nawet spoko gra. Tylko Brawl Stars nie ma bonusów. A tutaj w tej grze są bonusy. Tu jest na pewno kozacka oferta za 60 zł prawie. Bonus jest naprawdę kozacki z tego, co widzę tutaj. A jeszcze takie są też lepsze, ale przechodzimy teraz do gry, aby może wbijemy sobie te gemy i tą 300 puszek, jak nie to w następnym odcinku. I teraz przechodzimy, aby wbić sobie jedną skrzynkę jeszcze raz. Może zajmiemy pierwsze miejsce.
This is more exciting than I expected.
Dobra. Tylko tu jest najgorsze w tym, że Power Cubesy same nie zbierają, tylko musimy po prostu musimy ich łapać, musimy po prostu mieczykiem ich brać, aby mieć te i mieć większą siłę. Dobra. Ja już mam 5 Power Cubesów, więc powerów, więc nawet spoko. Dobra. Dobra, już mam 6.
Dobra, coś tam go uderzyłem troszkę. No więc tak. No. Dobra. Jeszcze 8 graczy. To jest nawet jeszcze sporo. Bo no to ogólnie jest tyle na mapie, więc to jeszcze dobrze się trzymają nawet przy tej lawie. I to nie jest żadne, jak to w Brawl Starsie jest, żadne ten dym, ten co odejmuje HP, tylko to jest lawa. I to jest lepsze, bo to jest po prostu nie odejmuje ci po 1000 HP, tylko po tam kilka, na przykład po 50, po 60. Właśnie zaraz będę miał odejmowane HP. Dobra, ja go teraz wyrzuciłem. O nie, właśnie teraz mnie odejmuje 250 już nawet. No niestety mnie pokonali. Jakiś gracz fajny na pewno. Znów trzy puszki. Ale zrobiliśmy sobie chesta jednego. Dobra. Mamy już to. Więc tak. 20 gemów będziemy mieli. Zagramy sobie jeszcze z dwie rundki i przechodzimy może do skrzynki jednej. Chociaż w tym odcinku. Dobra. Dobra, mamy już. Albo. Ten nawet Mr. Cat nawet spoko bije, bo po 500, po 500, po 500 i tak się wszystko tak fajnie robi. Po 500, po 500, po 500, po 600 już takie mam, dobra. Tam mam jeszcze jedną skrzyneczkę. Po 600 teraz. Dobra, bo mam jeszcze trochę też. Uciekam, uciekam, uciekam teraz, dobra. Nie wiem, gdzie to coś się podziało, ten gracz. Okej, jest tutaj jakiś inny. Dobra, zaraz mnie pokonają, jeszcze się okaże. No bo tak będzie za chwilkę. Już idę po HP, jeszcze mi się uda jeszcze. Dobra, udało mi się. Chociaż tylko wziąć. Punkty mocy są do tego, do dawania. Lecimy dalej.
Dobra, 400 HP mam, może mnie nie załatwi, ale załatwi mnie. No niestety. Szóste znów, no to jakoś mi to nie idzie. Ale może sobie zagramy innym zadymiarzem. Właśnie wbiliśmy te 280 pucharków. Teraz sobie odbierzemy 20 gemów. I tutaj na pewno nie ma skrzynek po 30 gemów. Tylko są podrywacze. Są po 20 i bonusy są. To ja na pewno tego nie będę kupował. Zbieram sobie, nie wiem, skiny pewnie tutaj są jakieś też. Bo skiny dostałem darmowego ostatnio. Jeżeli się bije 100. Emotka jest przy 205. Potem jest i tak do 1000 pucharków. I to nawet jest spoko. Dobra. Więc to chyba było na tyle. Widzimy się chyba albo w kolejnym odcinku. I do zobaczenia.